Hejka, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam przedstawić 5 niezbędnych rzeczy dla rękodzielniczki, rękodzielnika albo po prostu właściciela małego biznesu. I numer 1 to gilotyna. Tą akurat, którą widzicie, jest Action i kosztowała ona może z 20 zł. Według mnie jest to must have, ponieważ wydaje mi się, że osoba, która prowadzi swój mały biznes, to na pewno chciałaby też tworzyć własnoręcznie jakieś ulotki, etykiety, czy tam wizytówki na przykład. To właśnie dzięki takiej gilotynie możemy sobie równiutko wyciąć nasze projekty. Kolejną rzeczą będzie właśnie takie oto małe urządzonko. Jak ostatnio wrzucałam relację na Instagrama, to właśnie było kilka pytań, co to jest? Więc jest to zaokrąglacz do papieru, albo możecie też go szukać pod nazwą dziurkacz narożny chyba, tak, albo dziurkacz narożny. A kosztuje on dosłownie grosze, bo ja akurat ten kupowałam chyba kiedyś na Shein albo na Temu, nie pamiętam, i kosztował chyba z 5 zł. I właśnie to urządzonko również przyda nam się, tak jak i gilotyna, przy tworzeniu właśnie takich ulotek czy własnych wizytówek. A to po prostu pozwala nam, że możemy sobie nasze rogi zaokrąglić. Jeszcze ten mój zaokrąglacz ma takie 3 rodzaje zaokrągleń, więc według mnie jest to mała, ale przydatna rzecz. Trzecią rzeczą będzie to ploter, czyli urządzenie, które jak pokazuję gdzieś na filmiku albo wrzucam na stories, zawsze wzbudza Wasze zainteresowanie. I szczerze powiedziałabym, że ploter to jest dla osób, które chcą trochę więcej zainwestować w swój mały biznes, ponieważ koszt takiego plotera jak ja mam, to jest w granicach 1500 zł. W moim kanale też tutaj jakieś filmiki Wam załączę, w których właśnie pokazywałam ten ploter, robiliśmy unboxing albo też pokazywałam, jak projektuję etykiety, więc możecie sobie tam obejrzeć i dowiedzieć czegoś więcej. Ploter tak naprawdę zastępuje nam te dwie rzeczy, które pokazywałam wcześniej, czyli tą gilotynę i zaokrąglacz, ponieważ on potrafi zrobić wszystko. Wszystko wytnie w każdym kształcie, jaki sobie też zaprojektujecie, na grubym papierze, na tekturze, na folii. Naprawdę jest dużo możliwości. Wycinam właśnie jakieś wizytówki czy etykietki na tym ploterze. Również można dokupić taką głowicę, co tutaj się znajduje. Taki ploter może nam na przykład zrobić złocenia na papierze. <laughs> I wtedy taki ploter może nam robić złocenia na papierze, albo może też wytłaczać, ale to jest wtedy dodatkowo płatne, wtedy taką głowicę trzeba dokupić. Ja akurat mam samo ostrze, czyli ten ploter mi wtedy tylko wycina, ale ja jestem bardzo zadowolona. Właśnie jeden filmik, w którym pokazuję właśnie, jak projektuję etykiety i wycinam na tym ploterze. Tak jak mówiłam, zawsze jest duże zainteresowanie tym urządzeniem. Także ten ploter, który dokładnie ja mam, jest to Silhouette Camo 5.
Kolor oczywiście różowy, ale były jeszcze białe, więc możecie sobie sprawdzić. Ja mówiłam już, że 100% polecam ten sprzęt, jestem bardzo z niego zadowolona i jest to taki po prostu bajer do naszego małego biznesu. Czwarta, kolejna rzecz według mnie jako niezbędnik dla rękodzielnika bądź właściciela małego biznesu będzie to drukarka do etykiet i jest to coś dla osób, które wysyłają swoje paczki do klientów. Drukujecie sobie taką etykietę i od razu przyklejacie na paczkę. Ponieważ te etykiety są samoprzylepne, stwierdziłam, że fajnie to się może tutaj w tej mojej liście niezbędników wkomponować. Ja akurat posiadam drukarkę IMO 6XL, tak się dokładnie nazywa. Jest to koszt w granicach 600-700 zł. Taka drukarka nie tylko przyda Wam się do drukowania etykiet kurierskich, ale też możecie sobie wydrukować jakieś napisy i potem przykleić takie etykietki, jakieś, nie wiem, kartony, czy tam pojemniki, organizery. Do czegoś takiego też się fajnie przyda. Plusem takiej w ogóle drukarki do etykiet jest to, że nie potrzeba kupować do niej tuszu ani żadnego tonera, ponieważ ona jest termiczna i wpływem ciepła drukuje. Jest tu niestety jeden minus, nie można drukować w kolorze tą drukarką. Drukuje ona tylko na czarno-biało. Ostatnią, piątą rzeczą w tym moim niezbędniku dla rękodzielniczek stwierdziłam, że na tej liście musi się znaleźć Canva. Czyli no na pewno większość Was zna Canvę, ale są tu też osoby, które dopiero zaczynają, także mogą nie wiedzieć o tym jakże cudownym programie, w którym możecie tworzyć ulotki, etykiety, wizytówki, może cenniki, nie wiem, wszystko po prostu. Możecie tam także tworzyć posty, relacje, inspirować się. Jest tam naprawdę kopalnia pomysłów, jeśli chodzi właśnie o takie rzeczy. Macie tam masę gotowych, gotowych projektów, które po prostu sobie klikacie edytuj i zmieniacie sobie na przykład słowa na polskie, bo też jest dużo zagranicznych projektów, które wystarczy po prostu edytować, pozmieniać kolory, jakie Wam się podobają, jakieś elementy pousuwać, coś pozamieniać i macie gotowy, gotowy taki projekt. O Jezu. Sorry. Ja akurat posiadam Canvę Pro, czyli jest to wersja płatna i kosztuje około 50 zł chyba na miesiąc, jak dobrze pamiętam, już nawet nie wiem, to po prostu samo się <laughs> pobiera. Wydaje mi się, że na start wcale nie jest potrzebne wykupowanie takiej płatnej wersji. Można sobie tworzyć na tej darmowej wersji, wydaje mi się, że to wystarczające. No jedynie, że cały czas coś projektujecie i nie możecie tego zapisać, bo jakiś tam element jest wykorzystany z, powiedzmy, tego pakietu Pro, no to wtedy stwierdzacie, że okej, muszę kupić, bo ciągle mi coś, jakiś błąd wyskakuje, że nie mogę zapisać. No to wtedy wydaje mi się, że warto zainwestować i sobie wykupić takie Pro, albo może na przykład chyba też można wypróbować sobie takie Pro przez 2 tygodnie albo tydzień, no właśnie nie pamiętam. I wtedy zdecydować, czy na przykład chcecie sobie zostać przy takiej Canvie Pro, Czy zostać jednak w podstawowej wersji. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was choć trochę pomocny. W komentarzu możecie mi napisać, jakie jeszcze filmiki chcielibyście zobaczyć właśnie na moim kanale. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, czyli do końca, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych filmikach. Pa!